Cześć, witajcie w moim pierwszym poradniku dotyczącym jak kleić filmiki w Camtasia Studio siedem. W moim przypadku jest to Camtasia Studio siedem kropka jeden kropka jeden. No to skąd ją pobrać? Ja akurat pobieram ją z instalek, instalki kropka p l. Link powinien być w opisie. To sobie zminimalizuję. Aha, to jest recording. No tu mam link, no to instalacja, no to po ściągnięciu w danym miejscu powinno Wam się pokazać takie coś z nazwą Camtasia. No, mój komputer nie jest za szybki, więc trochę to potrwa. No, szybciej, czekajcie, utnę, to będzie szybciej. A to jest druga część, no już mi się załadowało. No to e, mamy ten okienko, no to damy uruchom. Wszystko nam się tu ładnie pokazuje. Musimy trochę zmniejszyć rozdzielczość z Full H D na H D. I pokazuje nam się takie okno, które za chwilę się załaduje. Też trochę potrwa. Czekajcie. O, no właśnie. E, ja akurat mam zainstalowaną, więc Wam powinno się to, po, powinno Wam się to normalnie e, instalować. I wybieracie em, opcję e, próbną na trzydzieści dni. No chyba że macie klucz, no to wtedy macie na zawsze i Wam każe wpisać name i hasło. Ja to wyłączę. E, tak. No bo oczywiście tak nie róbcie. Mm, to czekajcie, otworzę teraz program. Mm. Dobra, zaraz będę. Oto mamy okno programu Camtasia siedem. E, I tutaj mam dwa filmiki, które wcześniej nagrałem na próbę, więc obydwa przesuwamy tutaj na pasek. Na wideo jeden. Zaraz powinien się przesłać. O, i tutaj mamy opcję rozdzielczości, jaką chcemy. Ja dam H D and YouTube and H D. Mm, proponuję, jak chcecie coś wrzucać na YouTube. E, tu macie ścieżkę dźwiękową również. E, teraz przesuwam drugi.
I powinno być to samo. O. To ja wrócę, jak to się skończy. No okej, już się skończyło, więc możemy kontynuować. I co? Library. Tutaj mamy różne foldery, k-, do których możemy wklejać różne muzyki, nie muzyki. Callouts, y, możemy dodawać mm, różne o takie znaczki. Na przykład dodam sobie taki. Mm, kolor damy nie biały, czarny. I napiszemy próba. I powinno się w tym oknie pokazać. No właśnie. I się pokazało. Tutaj tym zielonym możemy obracać. Żółtym e, możemy e, kąty redukować, a białymi rozciągać w, w, jak chcemy. E, po wszystkim, co tam już zrobiliście. E, najlepiej by było zapisać, ale jeśli zapisujemy file i save project albo save project as, to
Grasz na giełdzie?
tata wparował mi do pokoju, trzeba będzie trochę wyciąć. Więc tak, mm, jak mówiłem, e, save project zapisuje tylko projekt, który możemy odtwarzać przez program Camtasia. Nie możemy go wrzucać niestety na YouTube, ale jest takie coś jak tutaj jest taki product and share i klikamy na niego, jeśli chcemy zapisać. Klikamy share and to YouTube, najlepiej, bo od razu w H D jest. Nazwa? Nie, czekajcie, to nie. Kurde, C D, przepraszam. Nie YouTube, tylko znaczy, YouTube możecie dać, jak macie oryginalnego, ja oryginalnego nie wiem. Yy, gdzieś to było. Kurde, no. Yy. Ja niestety muszę dać najzwyklejsze H D. I tutaj mamy yy, wpisujemy nazwę. No może być miejsce docelowe. Mm. Damy pulpit. Niech będzie. Ok. Po tym wszystkim to, to możecie zostawić i dajecie zakończ. Po tym wszystkim powinno Wam się wyświetlić takie okienko, które będzie renderować projekt. Ja zapauzuję i poczekam, aż się skończy. Mm, już jest końcóweczka. Poczekamy. Nam się nigdzie nie spieszy. Limit piętnaście minut na YouTubie, a dopiero sześć jest.
Więc już powinno być. Hello? No, szybciej. Na co czekasz? Ech. O, no właśnie. I mamy to okno, w którym... Czekajcie. No, w którym mamy rozdzielczość, wszystkie, rozmiar, czas i takie inne. I projekt jest w H D, jak widzimy. Jest H D, jest H D. H D ready, no. Full H D też bym mógł uzyskać, ale plik by więcej ważył i by się dłużej renderował. A mój komputer nie jest za nowy, jak mówię. Czekajcie, tutaj też można rozciągać, poprzesuwać T P i T D. Jak widzimy, przewinę. Działa i w tym.
Cześć,
Działa i w tym. No, ja tego nie potrzebuję. Czekajcie, odświeżę. Ok. I teraz w, mamy w formacie M P cztery, w którym możemy wrzucać normalnie na YouTube. Jak widzicie, jest poradnik i powinno się otworzyć w H D. No, trochę wyszło mi za okno nawet.
cześć, pierwszy dwa,
Jak widzicie, wszystko jest ok i działa. Się zbugowało trochę. Kurde, co ja mam z tym odświeżeniem? W mordę. Jak widzicie, wszystko działa w normalnym odtwarzaczu wideo, w którym możemy wrzucać na stronę YouTube. Co by wam tu jeszcze pokazać? No, chyba wszystko wam pokazałem i to wam powinno wystarczyć. Ja lecę kleić i zaraz wrzucę. No to cześć. Dawajcie łapki w górę i subujcie. Na razie.